W Sądzie Okręgowym w Radomiu zapadł właśnie wyrok w sprawie Marcina Z., który we wrześniu 2018 roku zamordował swoją 28-letnią żonę. Sąd uznał go winnym i skazał na 25 lat pozbawienia wolności. Wyrok jest nieprawomocny. Do zabójstwa doszło w mieszkaniu Marcina Z. na osiedlu Michałów w Radomiu. Jak ustaliła prokuratura, Marcin Z., oficer 42. Bazy Lotnictwa Szkolnego na Sadkowie, udusił swoją żonę, wówczas 28-letnią Edytę Z. W momencie popełniania czynu miał ponad 2 promile alkoholu w organizmie. Sam zgłosił się na policję. Prokuratura postawiła mu zarzut zabójstwa. Marcin Z. nie przyznawał się do winy i odmówił złożenia wyjaśnień. W piątek 29 stycznia usłyszał wyrok.
Marcina w granicach czynu zarzucanego mu aktem oskarżenia uznaje za winnego tego, że w dniu 6 września 2018 roku pomiędzy godziną 7:28 a 8:24 w Radomiu, chcąc pozbawić życia Edytę, uciskał rękami narządy jej szyi, co uniemożliwiało wymianę gazową w płucach, powodując jej zgon wskutek gwałtownego uduszenia, który to czyn kwalifikuje z artykułu 148 paragraf 1 kodeksu karnego i za to na podstawie powołanego przepisu skazuje go i wymierza mu karę 25 lat pozbawienia wolności.
Oskarżony musi też wypłacić 100 tysięcy złotych zadośćuczynienia córce oraz po 50 tysięcy złotych rodzicom i siostrze. Wyrok jest nieprawomocny.
Nie, nie, proszę Państwa, słyszeli Państwo, jakie jest orzeczenie. Jest wyrok nieprawomocny i będzie apelacja. Dziękuję.